Witajcie kochani. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony uprawie werbeny patagońskiej. O tym, jak ją uprawiać i jakie spełnić warunki, żeby została na długo w Waszych ogrodach, dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Coraz więcej w ogrodach można znaleźć werbeny patagońskiej. Przez to, że raz wprowadzona do ogrodu, bardzo chętnie sama się wysiewa i jest coraz więcej roślin w naszych ogrodach. Roślinka ta pochodzi z Ameryki Południowej. Wyrasta tak do metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt. Jest wizualnie taka bardzo lekka. Ma długie, ciemne, takie sztywne łodygi zakończone drobniutkimi kwiatuszkami, takimi fioletowymi. Kwitnie od czerwca aż do października, czasami nawet do pierwszych przymrozków. Werbena patagońska kocha słońce. Uwielbia rosnąć w słońcu. Może też rosnąć w lekkim półcieniu. Ale ja zauważyłam, że w słońcu rośnie o wiele lepiej. Podłoże dla werbeny patagońskiej nie potrzeba, niepotrzebne jest jakieś takie bardzo bogate, zasobne. Po prostu umiarkowane, umiarkowanie żyzne, wręcz nawet takie ubogie, lekko zasadowe, do obojętnego. Z racji tego, że kocha słońce, jest odporna na suszę, więc jeśli macie jakieś ogrody bardzo nasłonecznione, to ona jak najbardziej nadaje się do właśnie do takich ogrodów. Młode roślinki jak posadzicie, to warto podlać. No, jak każdą młodą roślinkę posadzoną, trzeba podlewać, żeby dobrze się przyjęła. Jeśli chodzi o nawożenie, nie wymaga zbyt intensywnego nawożenia. Zbyt żyzna gleba i nawożenie może spowodować zbyt nadmierny wzrost masy zielonej kosztem kwitnienia. Także naprawdę to jest roślina, która nadaje się naprawdę na ubogie gleby i na nasłonecznione miejsca.
Jeśli chodzi o nasz klimat, werbena patagońska jest praktycznie stosowana jako roślina jednoroczna, ale w cieplejszych rejonach Polski spokojnie może przetrwać zimę. Ja swoją werbenę patagońską mam już u siebie chyba z czwarty sezon i naprawdę zauważyłam, że spokojnie tutaj w moim rejonie na południu Polski yy, zimy ostatnio nie są zbyt mroźne, spokojnie można ją przezimować w gruncie. Werbena traktowana jest jako roślina jednoroczna, yy, dlatego wiele osób yy, dla pewności, żeby yy, jeśli na przykład zmarznie yy, wasza roślinka w ogrodzie, to dużo osób yy, wysiewa ją na wiosnę z, z nasion. Wysiewać można werbenę patagońską od lutego do marca w pojemniczkach jakichś pod osłonami w domu lub w szklarni. Nasiona potrzebują do kiełkowania światła, dlatego nie przykrywamy ich ziemią, tylko delikatnie dociskamy. Kiełkują dosyć długo, w zależności też od temperatury, w jakiej właśnie zostawimy te nasionka wysiane. Temperatura do kiełkowania to jest od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni i z reguły po dwóch, trzech tygodniach powinny już zacząć kiełkować. A ja kiedyś muszę Wam powiedzieć, że mm, wysiałam właśnie też sobie nasionka w domu i czekałam dobry chyba półtora miesiąca, prawie do, tak do około dwóch miesięcy już byłam taka załamana, myślałam, że w ogóle nie wyjdą. I powiem Wam, że o wiele ładniej nasionka wykiełkowały w ogrodzie, same wysiały się po prostu na jesień i wykiełkowały bardzo ładnie na rabatach tam, gdzie były w rok wcześniej wysiane i posadzone werbeny patagońskie. Także czasami może trzeba naturę zostawić samą sobie i mm, naprawdę ona sobie sama poradzi. Także jeśli nie uda się Wam werbeny wysiać z nasion, a mieliście ją w ogrodzie wcześniej posadzoną, to bardzo możliwe, że mnóstwo będziecie mieli własnych siewek w kolejnym sezonie. Werbena patagońska jest idealna taka do ogrodów naturalistycznych, preriowych. Świetnie wygląda w towarzystwie jeżówek, Też trawy z tipy, tej koński ogon. Wygląda pięknie, trawa pięknie faluje, ona właśnie tak między tą trawą też taka wysoka. Naprawdę tworzą razem bardzo ładne takie kompozycje. Werbena naprawdę nie jest wymagającą rośliną. I bardzo fajnie można ją w ogrodzie przezimować. Ja nawet swojej werbeny nie zakrywam na zimę, nie przykrywam niczym. Na wiosnę tylko po prostu te suche werbeny, bo zostawiam suche werbeny i razem z kwiatami, tymi przekwitniętymi, właśnie w celu takim, żeby sama się werbenka wysiała. Nie obcinam tych na zimę całych kwiatostanów, zostawiam wszystko do wiosny. Dopiero na wiosnę, jak w ogrodzie robi się porządki, to wtedy tą werbenę obcinam. Czasami też słyszałam, że nasiona werbeny mm, powinno poddać się stratyfikacji, czyli takim jakby przechłodzeniu mm, w takich y, trzech do pięciu stopni przez około mm, tak do dwóch tygodni, aby przyspieszyć ich kiełkowanie. No, może tak się zdarzyć, bo niektóre partie nasion yy, mogą mieć niższą zdolność do kiełkowania właśnie przez taki okres chłodu. Dlatego no, czasami można spróbować właśnie przez około jeden do dwóch tygodni yy, potrzymać yy, same nasionka w lodówce albo już nawet wysiane w jakimś pojemniku i razem z tym pojemnikiem właśnie przez tak około dwa tygodnie potrzymać je w lodówce. A po tym czasie można przenieść ten właśnie pojemnik do ciepłego i jasnego miejsca, tak do temperatury dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni. I pamiętajcie, żeby nie przykrywać nasion ziemią, bo potrzebują one mm, światła do kiełkowania. Tak więc, kochani, na dzisiaj to tyle. Werbenkę patagońską y, serdecznie polecam do uprawy. Y, żegnam się z Wami czule, jak zwykle, i zapraszam na kolejne odcinki. I pamiętajcie o subskrypcji. Pa!